Witam wszystkich. Dzisiaj będzie krótki filmik, a mianowicie filmik o tym, czy ilość widzów ma znaczenie. Z racji tego, że wbiło mi już ponad pięćset subskrypcji, chciałabym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować, ponieważ nie sądziłam, że kiedykolwiek uda mi się spełnić już połowę mojego marzenia, a mianowicie moim <laughs> marzeniem jest, aby było ich tysiąc. Chciałabym nakręcić film o tym, czy ilość subskrypcji jest ważna. Nieraz widziałam coś takiego, że widzowie pisali pod kanałami innych youtuberów, że na przykład nie mają widzów, gdzie oni mieli około na przykład szesnaście tysięcy subskrypcji, że dla mnie to jest w ogóle wow, ogromna liczba. I porównywali niektórych youtuberów do innych youtuberów, którzy mieli, na przykład tamci youtuberzy mieli sto tysięcy subskrypcji, a tamci dwa tysiące subskrypcji. No i takie porównywanie do mniej znanych i bardziej znanych. Moim zdaniem to jest głupie podejście, bo jeśli osoba siedząca za komputerem, oglądająca właśnie te kanały, patrzy pierw na ilość subskrypcji będących pod jej filmikiem i nie interesuje się jej osobowością, no to jest to trochę bez sensu, ponieważ takie podejście nie ma sensu. Prawda jest taka, że ci ludzie, którzy mają teraz sto tysięcy czy nawet milion tysięcy subskrypcji, kiedyś zaczynali od tego pierwszego. I nie można dyskryminować tych ludzi, którzy mają ich mniej. Ja oglądam bardzo wiele youtuberów. Oglądam youtuberów, którzy mają sto tysięcy, dwieście tysięcy, yy, są też tacy, którzy mają dwa tysiące subskrypcji, a są też tacy, którzy mają ich pięćdziesiąt. I naprawdę nie ma dla mnie znaczenia, ile oni mają widzów. Dla mnie ma znaczenie to, co mówią, jak mówią i po prostu ich osobowość. Jak Alex There mówiła w jednym z swoich filmików, pozdrawiam Alex, jakbym to powiedziała po swojemu, przyciągamy takich widzów, którzy osobowością pasują do nas. Tak? Jeśli jest osoba, która y, na przykład y, w każdym filmiku krytykuje i mówi same, same rzeczy, które krytykują innych, to po prostu będzie przyciągać takich widzów, którzy będą robić to samo. Z racji tego, że mój kanał jest kanałem, który nie jest typowo vlogerski, ponieważ nagrywam na nim również covery. Jest on głównie złożony z faktu, że śpiewam, tak? I, i zdaję sobie sprawę z tego, Że nie każdemu może podobać się fakt, że raz wrzucę filmik, w którym rozmawiam z Wami, a raz wrzucę filmik, w którym po prostu śpiewam. Jest część widzów, którzy wolą oglądać filmiki tego typu, a jest część widzów, którzy, którzy wolą oglądać moje covery. Są też tacy widzowie, którzy po prostu lubią mnie i z jednej, i z drugiej strony i zarówno oglądają mnie, jak śpiewam, i oglądają mnie, jak mówię, ponieważ wiele z Was ciekawi się moją osobowością, co bardzo mnie cieszy. Staram się z Wami nawiązywać kontakt, yy, rozmawiam z Wami, podzielam uwagę niektórym widzom, którzy oczywiście tego chcą. Nie ma dla mnie przeszkody zaprzyjaźnić się z każdym z Was. Każdy z Was jest dla mnie tak samo ważny i nie ma czegoś takiego, że a tego bardziej lubię, bo więcej komentuję, tego mniej lubię, bo mniej komentuję. Nie o to chodzi. Dla mnie fantastyczny jest fakt, że w ogóle ktoś y, poświęca czas na to, żeby oglądać mnie i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. A więc kontynuując, jak zwykle mówię na spontanie, także mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Wniosek z tego, co mówię, to sam fakt, że dla mnie nie ma znaczenia, ile jest tych widzów. Liczy się to, co jest zawartością tego kanału. Chciałabym po prostu powiedzieć Wam, żebyście nie zwracali uwagi na to, ile dany youtuber ma subskrypcji, ponieważ subskrypcje, wiadomo, są bardzo ważne, ponieważ jednak każdy chce mieć ich jak najwięcej i chce być oglądany, ale nie oszukujmy się. Jeden youtuber może z łatwością zdobyć na przykład te dwa tysiące subskrypcji, inny może długo starać się, aby te dwa tysiące subskrypcji przykładowo było. Najważniejsze jest to, że jednak wchodzi, wchodzi grupka osób, która ogląda i która jest taką społecznością, która sprawia, że ten youtuber ma dla kogo robić te filmiki. I dopóki ma dla kogo robić te filmiki, to jest najważniejsze i to jest powodem, dla którego może je dalej robić, bo co innego, gdyby w ogóle nie miał widzów, wtedy nie miałby dla kogo kręcić tych filmików. Widz jest osobą, która sprawia, że taki youtuber ma, ma powód do nagrywania, ma z kim porozmawiać, po prostu włączyć kamerę i porozmawiać, jak zwykły człowiek. Sami rozumiecie, o co mi chodzi.
Nie będę teraz już dalej o tym gadać, bo wiecie, mówić, że się powtarzam.
Dzisiaj akurat będą mi ściągać aparat, także ostatni filmik z moim kochanym aparacikiem. Szczerze mówiąc, już nie wiem, czy się cieszę, czy się nie cieszę, no bo trochę się do niego przywiązałam, nie ukrywam.
I nie wiem, jak będę wyglądać, kiedy mi go zdejmą. Nie cieszy mnie też fakt, że jak mi go zdejmą, będę musiała nosić jakiś inny aparat w nocy, bodajże. A nawet nie tylko w nocy, ale też w dzień jakiś zakładany, także nie, nie lubię. Nie przepadam za tym i nie. Chciałabym Wam jeszcze raz bardzo podziękować za to, że oglądacie, podziękować tym, którzy oglądają, którzy są ze mną, mimo moich błędów, które ciągle popełniam, mimo tego, że nie zawsze kręcę te filmy i nie zawsze wszystko mi wychodzi. Dziękuję wszystkim, którzy mimo to ze mną zostają i czekają, aż zmotywuję się do dalszej pracy. Jesteście dla mnie ogromną motywacją, ogromną motywacją do działania, do niesiedzenia na tyłku i zastanawiania się nad tym, co będzie. Bardzo fajnie jest móc wyrazić siebie poprzez zwykłą rozmowę do Was. Tak na koniec chciałabym dodać, że kręcenie na YouTube może się wydawać bardzo straszne bądź przerażające, ale wiadomo, na początku każdy się stresuje, boi się, co powiedzieć, jak powiedzieć, jak wypadnie przed ludźmi. To prawda, wszystko jest prawdą. Ja sama też tak miałam, ale z czasem to mija. I jest to ogromny komfort, ponieważ dzięki takiemu rozmawianiu z Wami, czy kręceniu nawet filmów, później łatwiej jest wypowiadać się przed publicznością. Ja jako osoba, która śpiewa, mam lęk. Chodzę na forum publiczności, mam lęk, kiedy widzę, ile jest osób. Automatycznie jak biorę mikrofon do ręki i śpiewam, ręka mi się tak trzęsie. Biorę drugą rękę, przytrzymuję ten mikrofon, ona się dalej trzęsie, nie powiem. A dzięki temu jest łatwiej mi przezwyciężyć ten strach, sam, sam strach występowania. Także jeszcze raz wszystkim dziękuję. Muszę zacząć być bardziej aktywna na tym kanale, także możecie mi napisać w komentarzu, jakie filmy chcielibyście. Założę sobie chyba jakiś zeszyt, w którym będę zapisywać swoje pomysły, ponieważ zauważyłam, że za każdym razem jak coś wymyślę, kiedy już sprawdzę, okazuje się, że ktoś już dawno ten pomysł wykorzystał. Tak? Nie chciałabym po prostu, żeby moje filmiki były kopią bądź tym, co już ktoś mówił. Dziękuję Wam z całego serca za obejrzenie mnie i mam nadzieję, że spodobał Wam się ten filmik, choć trochę gadałam od rzeczy, jak zawsze. Jestem osobą, która się rozgaduje, także kończę ten filmik. Serdecznie Was całuję, pozdrawiam i mam nadzieję, że zrozumieliście przesłanie mojego gadu gadu. Trzymajcie kciuki za to, żeby udało mi się spełnić moje marzenie, żebym miała te tysiąc subskrypcji widzów. Także nie będę dłużej przedłużać, bo zaraz będę gadała tak pół godziny, tak jak ostatnio.
Buziaczki, buziaczki, papa i w ogóle kocham was, papa.